Bardzo dziękuję za zaproszenie. Proszę Państwa, na wstępie chciałbym pokazać Państwu linię czasu terapii w reumatologii. Można powiedzieć, że terapia w reumatologii zaczęła się w latach 30. ubiegłego wieku od wprowadzenia soli złota. Dlaczego sole złota? Dlatego, że wtedy była moda na leczenie metalami ciężkimi. Wszystkie choroby leczono metalami ciężkimi, zatem również choroby reumatyczne zaczęto leczyć metalami ciężkimi, w tym przypadku solami złota, i przez przypadek okazało się, że sole złota są w pewnym stopniu skuteczne. I na przestrzeni właściwie całego XX wieku my taką pokonaliśmy drogę od empirii, od czysto empirycznych terapii o nieznanym mechanizmie działania, o nieswoistym działaniu, gdzie odpowiedź na leczenie była niepewna, była późna, do takiej drogi, gdzie ten mechanizm działania był poznany, gdzie był swoisty target, cel leku, na który działał ten lek i gdzie ta odpowiedź na leczenie była wczesna. Ale czego nam nie udało się osiągnąć? Nadal reumatolog, można powiedzieć, aż do lat późnych 90. pozostawał takim towarzyszem cierpienia chorych. Nie można było zmienić jak gdyby rokowania, nie można było zmienić tego, co nazywa się outcome, czyli ten ostateczny efekt terapii. Dopiero wprowadzenie leków biologicznych zmieniło tą sytuację. Wreszcie poczuliśmy się, że my możemy wpłynąć na los chorych, my możemy zmienić życie pacjenta, jak gdyby skierować go z tej drogi, która prowadzi do kalectwa, na drogę normalnego życia, na drogę normalnej jakości życia. No ale oczywiście leki biologiczne, które są rzeczywiście bardzo dobre, mają swoje wady. I tą wadą najważniejszą jest wysoka cena. Ta wysoka cena rodzi konieczność pewnych regulacji, które ograniczają dostępność, ponieważ nie jesteśmy w stanie zapłacić za leczenie dla wszystkich chorych. W związku z tym pojawiają się pewne ustalenia dotyczące włączenia terapii, czasu jej trwania, które w przypadku krajów mniej zamożnych, takich jak Polska, często są niezgodne z obowiązującymi standardami europejskimi. Tak jest w przypadku polskich programów terapeutycznych. I tutaj pewną szansą są właśnie leki biopodobne, szansą na zmianę tej sytuacji, ponieważ one cechuje je podobna skuteczność i bezpieczeństwo, jednak cena jest niższa, a więc dostępność terapii staje się większa dla pacjentów, otwiera to drogę dla ewentualnej refundacji w przyszłości na ogólnych zasadach, jak również do leczenia zgodnego z aktualnymi standardami europejskimi. A więc otwiera się dla nas w przyszłości, na razie w reumatologii, nowy piękny świat.
Proszę Państwa, rzeczywiście ta kwestia ceny jest istotna. Proszę spojrzeć, że na same tylko leki biologiczne w reumatologii Narodowy Fundusz Zdrowia wydaje około 200 milionów złotych rocznie, a dwa leki onkologiczne, trastuzumab i rituximab, pochłaniają kwotę niemalże pół miliarda złotych w skali roku. Wiadomo, że leki biopodobne mogą być znacznie tańsze od leków referencyjnych, nawet do 50% tańsze, ponieważ korzystają z wiedzy, którą uzyskano wcześniej podczas tworzenia leków referencyjnych. W związku z tym wprowadzenie leków biopodobnych pozwoli na duże oszczędności, na uwolnienie setek milionów złotych, które mogą być wykorzystane na leczenie kolejnych chorych. I proszę Państwa, to też oczywiście jest pewien impuls do rozwoju skuteczniejszych nowych leków innowacyjnych. Leki biopodobne są nowością również dla lekarzy i w związku z tym dopiero od niedawna pojawiają się informacje na temat terapii tymi lekami i skąd właściwie lekarz może czerpać informacje o lekach biopodobnych. To jest bardzo istotne pytanie, również jak lekarz postrzega te informacje, co jest ważne. Czy szum informacyjny na temat leków biopodobnych przekłada się na praktykę i na dotychczasowe doświadczenie lekarzy. Generalnie można powiedzieć, że istnieje wiele różnych potencjalnych źródeł informacji o lekach biopodobnych, z których może korzystać lekarz. To mogą być po pierwsze konferencje i publikacje naukowe. To mogą być dokumenty Europejskiej Agencji Leków czy Polskiego Urzędu Rejestracji Leków, informacje, przekazy, regulacje pochodzące z Ministerstwa Zdrowia, tudzież z Narodowego Funduszu Zdrowia, informacje dostarczane przez firmy farmaceutyczne, jak również periodyki medyczne. Trzeba jednak zwrócić uwagę, że tak jak już mówiłem wcześniej, istnieje w tej chwili pewien szum informacyjny, jeśli chodzi o przekaz dotyczący leków biopodobnych. Wszyscy zabierają głos w tej sprawie. Komisja Europejska, eksperci Europejskiej Agencji Leków, sami reumatolodzy, gastroenterolodzy, Ministerstwo Zdrowia, firmy farmaceutyczne, czy wreszcie prawnicy, którzy reprezentują interesy firm farmaceutycznych. Pojawiają się różne, często sprzeczne opinie i to powoduje niejasności, powoduje niepokój, powoduje trudności jak gdyby w powstaniu jakiejś własnej wizji terapii lekami biopodobnymi wśród lekarzy.
Proszę Państwa, należy też zwrócić uwagę, że producenci czy też agencje rządowe, które regulują rynek leków, jak również sami lekarze, inaczej postrzegają informacje dostarczane na temat nowych leków. Jeśli porównamy tutaj lek innowacyjny, to badania nad lekiem rozpoczynają się od wyboru kandydata na lek, następnie od badań fizykochemicznych, farmakologicznych, no i wreszcie badań klinicznych, badań pierwszej, drugiej, trzeciej fazy, które mają na celu ustalenie jakości, skuteczności, bezpieczeństwa terapii. W przypadku leku biopodobnego są to na początku badania analityczne, które służą wykazaniu wysokiego podobieństwa leku biopodobnego do leku referencyjnego, badania fizykochemiczne, farmakologiczne, jak również badania kliniczne. I głównym celem tych badań klinicznych nie jest udowodnienie skuteczności, ponieważ to zostało już udowodnione, a raczej potwierdzenie tego wysokiego stopnia podobieństwa leku biopodobnego do leku referencyjnego. Jeśli chodzi o leki innowacyjne, zwykle lekarze nie słyszą o tych pierwszych etapach powstawania leku, interesuje ich dopiero wynik badań klinicznych. One są oczywiście również bardzo ważne z punktu widzenia regulatora i producenta. W przypadku leków biopodobnych dużo więcej mówi się o tych pierwszych etapach, o tych etapach, które oceniają podobieństwo leku, które są także kluczowe i dla regulatora, i producenta. No i również z punktu widzenia lekarskiego ważne są dane na temat skuteczności leków biopodobnych. Także jak Państwo widzą, akcenty spojrzenia na leki biopodobne u lekarzy i w przypadku urzędów rejestrujących rozkładają się inaczej. Ten szum informacyjny, te różnice nie służą spokojnemu spojrzeniu na ten temat. Natomiast dla lekarzy wiadomo, że najważniejsze jest nadal bezpieczeństwo pacjenta i efektywność leczenia. Kogo zatem słuchać? Z punktu widzenia lekarzy wydaje się, że najpewniejszym źródłem odpowiedzi na tematy medyczne są doniesienia naukowe oraz informacje Europejskiej Agencji Leków. Ale Europejska Agencja Leków nie dostarcza zaleceń na temat praktycznego stosowania leków, ponieważ one są regulowane zwykle przez różne systemy prawne i różne systemy refundacyjne w poszczególnych krajach. W praktyce takich informacji użytecznych w życiu codziennym, w codziennej praktyce, w rutynie, w warunkach polskich powinny dostarczać Ministerstwo Zdrowia, NFZ, Towarzystwa Naukowe.
W tym momencie, na dzień dzisiejszy, wydaje się, że nie kwestionuje się skuteczności bezpieczeństwa leków biopodobnych. Pytania i dyskusje budzi tryb zamiany leków biologicznych, leku referencyjnego na lek biopodobny. Nasze Ministerstwo Zdrowia, jak zresztą w przypadku wielu innych krajów europejskich, tak jest tak również, że leki biopodobne uważane są za w pełni wymienialne z lekami referencyjnymi. Odzwierciedla to system refundacyjny, jak również system przetargowy w Polsce. W praktyce zamiana leków biopodobnych używanych w programach lekowych odbywa się za wiedzą lekarza i nie ma praktycznej możliwości substytucji aptecznej, ponieważ te leki są lekami stosowanymi w warunkach szpitalnych w Polsce. Wiadomo także, że na podanie każdego leku, jak również na zamianę jednego leku na inny, pacjent musi wyrazić zgodę. Leki biopodobne w Polsce i na świecie są już używane często i zamieniane od kilku lat, między innymi hormony wzrostu, preparaty takie jak erytropoetyna, filgrastimy referencyjne biopodobne są zamieniane w reumatologii właściwie od zeszłego roku, infliximab referencyjny, podobnie jest w gastroenterologii. I jak na razie nie ma żadnych sygnałów, które by płynęły z literatury czy z instytucji regulujących rynek leków, że taka zamiana jest szkodliwa. Badania kliniczne i obserwacyjne również wskazują, że zamiana jest bezpieczna. Niektóre kraje, na przykład Dania, zalecają zamianę leków na biopodobne z przyczyn ekonomicznych. Proszę Państwa, ja jeszcze tylko tak krótko przypomnę, jaka jest różnica między lekiem generycznym, lekiem biopodobnym i lekiem oryginalnym biologicznym. Lek oryginalny i lek generyczny, chodzi o drobnocząsteczkowe leki, są identyczne pod względem budowy cząsteczki. Natomiast lek biopodobny różni się od leku oryginalnego. Tak jak tutaj słyszeliśmy w poprzedniej prezentacji, jest to kolejna wersja leku oryginalnego. Ale z drugiej strony poszczególne serie leków oryginalnych są również kolejnymi wersjami tych leków. I można tak właściwie powiedzieć, że ta koncepcja biosimilarów, ona została już przetestowana tak naprawdę. Bo jeżeli spojrzymy tutaj, proszę Państwa, na liczbę zmian procesu technologicznego różnych leków od początku ich wprowadzenia do dnia dzisiejszego, Remicade, 37 zmian nastąpiło. Także 37 razy zmieniano proces produkcyjny, zmieniała się cała technologia produkcji leku. Zatem można powiedzieć, że producent oryginalnego Remicade'u przetestował koncepcję biosimilarów. My wiemy, że na przestrzeni tych wszystkich lat, kiedy stosowano oryginalne leki, de facto poddawano próbie koncepcję biosimilarów. Proszę Państwa, Wiadomo, że jak w przypadku każdego nowego leku konieczna jest jak gdyby szczegółowa ocena działań niepożądanych i taka ocena dotyczy oczywiście także leków biopodobnych, w tym biopodobnego infliximabu. Ocenia się częstość występowania działań niepożądanych co pół roku i ocenia się sygnały, nowe sygnały potencjalne dotyczące działań niepożądanych, jakichś nowych, nieoczekiwanych działań niepożądanych. Niektóre kraje, tak jak Norwegia, prowadzą badania kliniczne nad bezpieczeństwem zmiany preparatów infliximabu u chorych na choroby reumatyczne i w gastroenterologii. Prowadzone są rejestry bezpieczeństwa. W Polsce również w tej chwili kilkaset osób leczonych jest biopodobnym infliksymabem i nie pojawiły się sygnały o częstszych działaniach niepożądanych i obniżeniu skuteczności. Ja chciałbym Państwu przedstawić bardzo krótko wyniki badania klinicznego dotyczącego właśnie pierwszego biopodobnego infliximabu na rynku polskim. To badanie porównywało skuteczność leku referencyjnego i leku biopodobnego przez rok, a następnie wszyscy pacjenci przechodzili na lek biopodobny. I proszę zauważyć, że utrzymywała się dobra skuteczność terapii, ona była porównywalna w pierwszym roku i zmiana preparatów nie spowodowała obniżenia skuteczności leczenia. Tak samo jeśli chodzi o immunogenność. Proszę zauważyć, że podobnie zmiana preparatu nie wpływała na zwiększenie odsetka pacjentów z przeciwciałami antylek. Działania niepożądane również wyglądały bardzo podobnie w obu grupach chorych. To są dane dotyczące reumatoidalnego zapalenia stawów. Zupełnie analogiczne dane widzimy u chorych na zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa. Tutaj również ta skuteczność mierzona kryterium ASAS 20 była bardzo podobna w tygodniu 54, 78, 102. Zmiana preparatów po roku nie powodowała obniżenia skuteczności terapii. Ona również nie powodowała zmiany immunogenności, czyli jak gdyby odsetek pacjentów z przeciwciałami antylek był podobny w pierwszym roku leczenia i po drugim roku leczenia. Podobnie działania niepożądane, bardzo podobne. Zmiana preparatów infliximabu nie przekładała się na zwiększenie częstości występowania działań niepożądanych po zmianie w porównaniu z okresem sprzed zmiany. Warto to jeszcze raz podkreślić, że te leki podlegają bardzo ścisłym, bardzo rygorystycznym zasadom monitorowania już po wprowadzeniu na rynek i dotyczy to zarówno leków oryginalnych, jak i leków biopodobnych.
No nie da się tutaj pominąć aspektu ekonomicznego wprowadzenia leków biopodobnych. No musicie Państwo wiedzieć o tym, że w Polsce, Polska jest jednym z ostatnich krajów Unii Europejskiej, jeśli chodzi o dostępność terapii biologicznych w chorobach reumatycznych. Jesteśmy zupełnie prawie że na końcu, chyba przedostatnie miejsce mamy w Unii Europejskiej. Cena ma znaczenie leku, ponieważ mając ograniczoną pulę środków, my możemy dać ten lek większej ilości pacjentów. Jeżeli Państwo sobie porównacie na przykład reumatoidalne zapalenie stawów, to tutaj widać wyraźnie, że ta terapia jest znacznie tańsza niż terapia innymi droższymi lekami, a przy tym warto podkreślić, że według aktualnych zaleceń Europejskiej Ligi Przeciwreumatycznej wszystkie preparaty o działaniu anty-TNF są podobne. Tutaj nie mówi się o tym, że któryś z nich jest lepszy, któryś ma przewagę. Generalnie są to leki bardzo, bardzo podobne. To samo widzimy w przypadku chorych na zesztywniające zapalenie stawu kręgosłupa. Jak możemy sobie to wyobrazić? Jeżeli mamy kolejkę 10 chorych i leczymy najdroższą opcją, to wtedy drugie tyle pacjentów czeka na leczenie. Wprowadzając lek biopodobny, my jak gdyby nie powodujemy, że chory otrzymuje gorszą terapię, po prostu dzięki temu możemy drugie tyle chorych leczyć. To jest bardzo ważne. Tak, wydaje mi się, że jako lekarz, każdy z nas jako lekarz musi tą kwestię brać pod uwagę, bo to jest kwestia tak naprawdę dobra pacjenta. I proszę Państwa, na sam koniec chciałbym powiedzieć trochę na temat moich własnych doświadczeń. Ja od kilku lat już znam leki biopodobne, ponieważ zajmuję się badaniami klinicznymi, prowadziłem badania kliniczne i prowadzę nadal wielu leków biopodobnych. Jestem również koordynatorem krajowym wielu takich badań. I proszę Państwa, ja te leki znam na co dzień. Ja mam dostęp do raportów SUSAR, a więc raportów o profilu bezpieczeństwa. Muszę je przeglądać, bo to jest mój obowiązek i wiem, że te leki są bezpieczne. One się nie różnią tak naprawdę z praktycznego punktu widzenia od leków oryginalnych. Mam również swoje doświadczenie jako lekarz praktyk, ponieważ u mnie na oddziale także prowadzę terapię lekami biopodobnymi. Chorzy, którzy byli wcześniej leczeni infliximabem, przeszli na leczenie lekiem biopodobnym bez żadnych konsekwencji. Ale nadal wielu polskich reumatologów obawia się tej terapii, dlatego że brakuje wiedzy, brakuje odpowiedniego przekazu. To jest bardzo ważne, to jest bardzo ważna Państwa rola, żeby przekazać dobrą, merytoryczną informację na temat Leków biopodobnych, żeby nie budzić niepotrzebnych lęków, nie budzić pewnych kontrowersji, co niestety czasami się zdarza, pokazać prawdę, pokazać realne fakty, oprzeć się na faktach udokumentowanych medycznie i to pozwoli zdjąć ten lęk, to poprawi komfort życia pacjentów. Dzięki wprowadzeniu tych leków będziemy mogli leczyć więcej chorych, dać dobrą opiekę, zmienić jakość życia dużej grupie pacjentów. To jest olbrzymia Państwa rola. Dziękuję bardzo.